A hej, a heja, cześć, cześć. No tak wygląda akwarium po sześciu dniach od ostatniej grzebaninki. Troszeczkę tam rośliny się odbiły po tej przycince i porządkowaniu. Moja pistiowa rzęsa. <laughs> A że rzęsa, to pokażę palec, jakie to malutkie te listki są. Więc pistia jak rzęsa. Tak. No tak kusi mnie spróbować przez parę dni, znaczy przez parę dni, przez dwa trzy tygodnie, przez parę tygodni popodmieniać wodę co tydzień, zobaczyć, czy pistia jakoś na to lepiej zareaguje, no i przy okazji inne rośliny. Aczkolwiek inne rośliny w sumie to teoretycznie mają się całkiem, całkiem. Kurde, ta trawa to tutaj ładnie mi wybujała. Ale tu ta sama trawa już taka jest skromniejsza troszeczkę. Ale generalnie wszystko jakoś tam rośnie. Może nie rośnie wzorcowo, może nie, nie jest to jakoś tam, wiadomo, na tip-top, ale coś tam rośnie. Nie gniją za bardzo. Proszę, anubiasy sobie nawet szaleją. Coś tam do kwitnienia się zbierają. Tutaj chyba też. O. Jak ja się przyjrzę, bo nawet nie widziałem tego. Tak, tam, no tam też tak sobie. Coś zakwitnął. No, rośliny idą. Nawet gold, proszę, coraz bardziej się tam stara odradzać. Nie jest źle. Oczywiście jak na low-techa. No, niestety nie wszystkie rośliny sobie tak fajnie chcą radzić, ale Większość raczej problemów chyba nie sprawia. No oczywiście Walici niestety ciągle, ciągle marnieje. Próbuje coś tam, o widzimy, próbuje coś tam odbijać, ale to, to są naprawdę, to co widzimy, te rozetki, to one mają centymetra nie mają szerokości. To, to wiadomo, Walici to powinno mieć kurde z dwa przynajmniej centymetry szerokości, jak nie trzy. Rozpiętości tej tak zwanej, nie? A to są takie bid, bi, bidule, naprawdę bidule. No proszę. Powinny być bardziej rozłożyste niż, niż to, to tutaj. Tylko co to jest, to ja muszę gdzieś na ściągę popatrzeć. No niestety ściąga gdzieś, gdzieś ściągę wcięło i zapomniałem, jak to się o to, to, to coś nazywa. W każdym razie Walici, jak widzimy, ciągle choruje, próbuje, walczy, walczy, dzielnie walczy, ale jest jak jest. No, wyszło mi tutaj trochę, jak widać, o, tu i tu, czego tam rzadko miewałem, takie glonki na kamieniach i na drewienku, ale no i na anubiasach zaraz pokażę. O. No ale to jest przyczyna, że dałem prawie na maks światło w tej lampie. Przez to troszeczkę tam rośliny zaczęły bardziej fotosyntezą się, że tak powiem, chwalić. Nie jakoś tam specjalną, żeby jakoś bąblowały, ale tu i ówdzie tam czasami zauważam, że bąbelki wylecą. O, tam anubiasik też troszeczkę przyatakowany. No i kurczę, to zawsze tak się dzieje, takie mam właśnie, nie wiem jak to nazwać, co to są, czy to są zielenice punktowe, czy co. Kiedy, kiedy światło podniosę trochę mocniej. I teraz pytanie, nawozić więcej, czy nawozić mniej? Widocznie skoro się pojawiają, to tych nawozów jest za dużo, bo rośliny wszystkiego nie pochłaniają, albo jakieś blokady mają. Trudno powiedzieć. Staram się potasu troszeczkę regulować, ale bardziej P O cztery, bo potasu jest jeszcze jako tako znośnie. Walisneria ma się dobrze.
No właśnie. Mniej podmieniam, walisneria ma się dobrze. Azotu jest więcej, przynajmniej według Zoleka walisneria ma się dobrze. Jak wsadziłem Purigen <laughs> do filtra, walisneria mi prawie znikła. Ledwo ją odratowałem. Ledwo się odrodziła, bo były takie jeszcze mniejsze od, od tego krzaczki, które już nie chciały pędów puszczać. Tu już zaczyna się odradzać. No i pistia, no pistia też kuleje, jak to zwykle u mnie. Pistia u mnie jeszcze nigdy dobrze się nie zachowywała. Ludwigia tam przesadzona. Kurde, jak wsadzona, tak została. Tu wszystko ją przerosło z lewej strony, z prawej strony, a ona stoi w miejscu. No śmieszne. Przecież to powinno iść bardziej pod światłem jest niż tutaj była w rogu. Przy, za tą walisnerią i, i przy tej trawce. Szła zawsze w miarę w miarę, a, a tam stanęła. Czy to też z powodu większego światła? No nie wiem. Że tak wyhamowała, jakby było mniej światła, to by szła pewnie do tego światła jak głupia. Z reguły tak bywało. Przy mniejszym natężeniu, jakie miałem ustawione. No dobra, jestem po pauzie. Musiałem pauzę małą zrobić. No i, i tak to wygląda. I tak się zastanawiam, jakbym chciał tak lampę zmienić tego Fluwala na Chai Chai Rosa, pod warunkiem oczywiście, że w końcu udałoby mi się na pewno ustalić, że po zaniku napięcia te Chai Chai Rosy pamiętają swoje wszystkie ustawienia i przy powrocie napięcia po prostu zapalają się i wszystko jest ok i pa- pamiętają, jak były zaprogramowane, no to chętnie bym kupił od ręki, bez problemu. Tylko pytanie, czy to jest sens, skoro nawet od Fluwala czterdzieści sześć watów jest tu trochę jakby za dużo światła. Będę musiał chyba spróbować zmniejszyć tego światełka. Życie kwitnie, nie mogę powiedzieć. Już młody mój kirysek już wyrósł. Niedługo nie będzie można odróżnić od dorosłych. Jeszcze z dwa miesiące i już będzie wypasiony jak wszystkie.
No i tak wygląda to akwarium w tej chwili. Ma metr dziesięć długości, czterdzieści na czterdzieści. A już zdradziłem pomału taką tajemnicę na ostatnim live'ie u jednego z kolegów. Tutaj jest już od miesiąca chyba, albo półtorej, jak nie dwóch, kolejne szkiełko z szafeczką, zrobioną kiedyś, kiedyś przeze mnie jakieś dwadzieścia lat temu, kiedy miałem na tej szafce dwieście czterdzieści litrów. Potem była długa, długa przerwa i, i nastąpiło to. No i tu miał być morszczak. A zrobiła się z tego półka na, na śmieci, na bzdety, na pierdoły. <laughs> Tylko ach, zawsze coś łatwo zagracić. To się samo, można powiedzieć, zagraca, nie? Ach, co zrobić? No i z morszczaka niestety chyba pozostaną tylko marzenia. Ale coś trzeba z tym szkłem zrobić, bo dobre szkiełko, fajne naprawdę, porządne szkiełko. Nie, nie mogę powiedzieć, że nie. Firmy, nie wiem, czy tu będzie o W I F, czy jak to tam się zwało, już nie pamiętam. Trzeba będzie jakoś zagospodarować, a to chyba pójdzie na balkon. No bo dwa akwaria na razie z pewnych przyczyn rodzinno-osobistych chyba jednak nie wypalą mi w domu, w mieszkaniu. Tu miał stać ten morszczaczek. Tu na tym miały lampy fajnie być po-, podwieszone. Fajnie by się na tym podwieszało. Ale niestety plany się pokrzyżowały. Tutaj miałbym w tym akwarium zrobić oczywiście panel, bo to jest zwykłe akwarium, to nie jest typowo morski zbiornik, ale miałem zamiar zrobić część tutaj na panel i wsadzić troszkę słonych rybek. No cóż, może kiedyś z tego wypali słonowodne, zobaczymy, ale to muszę poczekać może z pół roku, może dłużej. Wszystko zależy od, od tego, jak się sprawy zdrowia rodzinnego ojca potoczą, bo jak <clears throat> potoczą się źle, to w tym miejscu niestety będzie musiało stanąć łóżko. Takie typowe, szpitalne. I nie będzie miejsca na akwarium dodatkowe. Dobra, to tak pokrótce małe, yy, że tak powiem, zeznanie z tego, co było planowane. Nie chwaliłem się tym, bo nie chciałem, yy, dmu, że tak powiem, no, jak to powiedzieć, zapeszyć, no ale i tak się samo zapeszyło niestety. Nic na to nie poradzę. Życie jest życiem i robi swoje czasami pod górkę. No, także prawdopodobnie ten słodziaczek yy, troszkę litraż zwiększy właśnie na ten litraż. Pełne sto dwadzieścia na czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, to już będzie troszkę więcej wody, troszkę więcej dna. Także czeka, czeka być może na kanale pe-, pewna przeprowadzka tego zbiornika do tego. Więc będzie jakaś tam zawsze możliwość nagrania jakiegoś materiału. Ale kiedy to dokładnie nastąpi, to jeszcze nie wiem. Tak więc tym pozytywnym akcentem, że oczywiście mam na myśli ryby i akwarium, skorzystają troszkę na wodzie i na przestrzeni. Myślę, że na dzisiaj wystarczy, nie ma co przedłużać. I że mam nadzieję, że kubełek, który tu się sprawuje bardzo dobrze w tym zbiorniku, poradzi sobie też w troszeczkę paru litrach więcej. Ja na pewno myślę, że nie będzie miał z tym problemu. Tu jest metr, metr dziesięć na czterdzieści na czterdzieści. Tutaj mamy metr dwadzieścia na czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Jest trochę więcej wody, ale myślę, że w ramach yy, takich, że kubełek to spokojnie jeszcze powinien ogarnąć. Przynajmniej może nie będę musiał go przydławiać, tak jak teraz <laughs> przydławiam przy tym zbiorniku.
No i z tym właśnie też między innymi z tym problemem, czy tam sytuacją, planuję kupić tego Chaichairosa. Już od razu myślę metr dwadzieścia Slima jakiegoś, można by było pomyśleć, albo Pro, ale ciągle, ale ciągle nie jestem pewien, czy on mi się załączy przy zaniku napięcia w ogóle, lub ewentualnie nawet jak się załączy, czy będzie pamiętał ustawienia, które są zmierzch, świt i natężenia poszczególnych pasm. Bo ten Fluval, no niestety on się nawet nie załączy. On pamięta oczywiście, bo w aplikacji w telefonie pamięta ustawienia. Ale jak mnie w domu nie ma, to nic mi po tym, bo niestety przy powrocie napięcia prądu on jest po prostu ciemny i nie świeci. Jak wejdę w aplikację, on z ustawieniami zacznie pracować takimi, jakie były wcześniej, ale nie be, bo one są po Bluetoothie te ustawienia przekazywane, to muszę być w domu w zasięgu Bluetoothu. A jak jestem wyjechany, to Fluval sobie niestety z zanikiem napięcia i powrotem nie radzi zupełnie. Po prostu tak jakby zdmuchnąć świeczkę i tyle. Co w dzisiejszych czasach i przy dzisiejszej technologiach, no powiem szczerze, to jest dosyć zaskakujące. Oczywiście niemiło zaskakujące. No ale cóż poradzić. Kupując, nie miałem tego świadomości w ogóle. Po, poza tym z samej lampy jestem zadowolony, kiedy świeci. <laughs> Ale kiedy zanika prąd i wraca, to już niestety lampa nie pamięta tych ustawień. To już nie cieszy. No dobra. Mała relacja, myślę, jest zdana. No tak mnie kusi spróbować wrócić na trochę do może co dwutygodniowych chociaż podmian, zobaczyć reakcję tego akwarium, bo przy comiesięcznych podmianach, czyli co cztery tygodnie, no to jak jest, to każdy widzi. Nie ma tragedii, nie jest źle. Wszystko hula, bangla. No naprawdę ciężko tutaj coś zarzucić temu zbiornikowi, oczywiście jako zbiornikowi low-tech. Ale czy to będzie lepiej chodziło przy częstszych podmianach, to gwarancji nie mam.
Bardziej myślę, tu światło odgrywa rolę niż tę rzadkość podmian, no bo ewidentnie zawsze kiedy zwiększałem światło, to mi to się pokrywało. Kiedy miałem mniejsze światło na siedemdziesiąt pięć procent tej lampy, to po prostu wszystko było czyściutkie. Czyściutkie. To można sobie sprawdzić w moich filmach wcześniejszych, żeby nie było, że ja coś tutaj bez pokrycia opowiadam jakieś bzdury. No, tylko bardziej mi chodzi jeszcze teraz o, o rośliny właśnie. O tą gold, bo jestem nią zachwycony. Pamiętam, jak ją kupiłem, piękna roślina, też żółto, taka złota, mi się strasznie podoba. Walici też mi się pięknie podobała. Otwierała się z wieczora, zamykała. I ze względu na te głównie rośliny postaram się tak, kurde, coś wykombinować. Coś wykombinować, żeby, żeby im się zadziało lepiej. No dobra. To dzięki. Na razie na dziś na tyle. Pozdrawiam. Hej, hej.